Cześć, witam Was na megadyskont.pl. Pokażę Wam dzisiaj Neda, czyli kolejnego dinozaura z serii Dinopociąg. Ned to bardzo sympatyczny, żółto-pomarańczowy dinozaur. Jak widzicie, jego grzbiet jest żółty. A tutaj mamy część pokrytą pomarańczowymi kropkami, a jego brzuch jest pomarańczowy, a tutaj nawet przechodzi w lekko czerwony. Ma on dosyć giętki ogon, a także przesympatyczną twarz. Jak widzicie, mamy tutaj grzywę, a także bardzo uśmiechniętą buzię. Kiedy podniesiemy tą szyję,
My neck is super long.
usłyszymy dźwięki.
Snack time! <laughs> Hey! I'm herbivoracious!
Dodatkowo możemy także modulować wysokość jego twarzy.
I'm a Brachiosaurus.
Kiedy naciśniemy ten guzik, który znajduje się na grzbiecie, również usłyszymy dźwięki.
I'll weigh 37 tons someday.
Dodatkowo, kiedy będziemy chodzić naszym Nedem, usłyszymy stąpnięcia.
Snack time! I'm a herbivore. I love plants. It's kind of tough to hide a Brachiosaurus.
Możemy też zmienić wersję językową naszego dinozaura na hiszpański.
<laughs> Soy un cuadrúpedo. Nosotros caminamos sobre nuestras cuatro patas. Momento de un tentempié. Soy un Brachiosaurus. Pesaré 37 toneladas algún día.
Zmienię teraz język z powrotem na angielski, żebyście mogli zobaczyć, jak Ned wchodzi w interakcję z innymi dinozaurami.
Hi, Alvin.
Hi.
Hi, Alvin.
Hi, Ned.
Everybody, stomp! I eat a lot of food. I'm a quadruped. I walk on four legs.
I have a strong jaw and sharp teeth.
Hi, Alvin.
Hi, Ned.
I'm a herbivore.
Really?
I love plants.
Wow!
Jak widzieliście, dwa dinozaury ze sobą wchodzą w interakcję i rozmawiają. Są to oczywiście dodatkowe dźwięki, oprócz tych podstawowych, które znajdziecie, kiedy nasz dinozaur będzie sam. Ale podejrzewam, że kiedy ma towarzystwo, jest o wiele weselszy. Ned jest przesympatycznym dinozaurem. Jak widzieliście, potrafi on mówić i wchodzić w interakcję z innymi dinozaurami z tej samej serii. Jeżeli chcielibyście mieć go w swojej kolekcji, zapraszam Was na megadyskont.pl, gdzie znajdziecie go w naszym sklepie.